Z tego raczej spadł, bo idzie on na dach. I tu ten budynek podobno był bardzo ładny, no ale już nie jest, bo go nawet prawie że nie ma. Tu widzę, że mamy łóżka i meble. Tu jakieś stare puzzle. Tu tabletki leżą. I tu przynajmniej dach się nie zarywa tak bardzo jak w poprzednich budynkach. Piłka. Tu, gdzie wchodziliśmy, leży firanka, pewnie z drzwi taka, żeby muchy nie wchodziły. Tu rzeczy prywatne pewnie osób, które tu mogły przebywać. No i tu są toalety. No i tu jest już też wszystko porozwalane. Tak samo jak tam. O. Tu jest jakiś składzik i tam już się trochę zarwało. I są tu też jakieś rzeczy ptaków.
To, to.
Tu tak to wygląda. Wiem.
Przyjeżdżałem do
Tu jest tak zakryte.
Kiedy to
To jest stara paletka z farbami. Tam materac i tu stare metalowe schody z tego budynku, co się zburzył. Jesteśmy w kolejnej części prawdopodobnie tego obiektu. I ten największy budynek, który są tam jego ruiny, spłonął yy, prawdopodobnie w zeszłym roku w wakacje. Tu są same materac i jakieś półki. Tak to wygląda.
Widzowie, jesteśmy tutaj w tej drugiej części. Tu leży stara toaleta. Tu coś śmierdzi. I jest jakieś łóżko i stary klosz od lampy. Ale tu żarówki wyglądają na nowe. Więc coś jest tutaj dziwne. A największy budynek podobno ten, który się w zeszłym roku spłonął, podpalił właściciel. A tu jest jakiś łańcuszek z muszelek. Nie łańcuszek, to jest jakiś taki długi sznur z muszelek. Nie wiem, skąd się to, to wzięło. No. Tu jest już bałagan. Wybita lampa. Ale jest tu ładnie, widzowie, widać, że nic się nie zerwało. Tu były chyba pokoje, w którym mieszkali yy, goście, którzy tu przyjeżdżali. Tak samo, tylko tu już z dachem mały problem. No i tu też jest szafka i po dwa łóżka. Tu są okna i tam widać dalej las. No a tu też jest jakaś szafka i pusty pokój z dywanem. Jakaś mała półeczka. Idziemy. Tu jakaś szafka, a tu okno na las. Dobra widzowie, i to będzie już koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam i pa pa!
Historia opuszczonego ośrodku łódzkiej filmówki. W latach dziewięćdziesiątych wytwórnia zaczęła przeżywać kryzys. Rozpoczął się proces likwidacji i sprzedaży majątku. Przez jakiś czas do dwa tysiące szóstego roku ośrodek był jeszcze dzierżawiony i działał, ale z czasem został wystawiony na sprzedaż i trafił w ręce prywatne. Od tego czasu popadał w ruinę. Około rok temu jeden z głównych budynków spalił się, nie mogło dojść do pożaru instalacji elektrycznej, ponieważ nie była doprowadzona do tego budynku, prawdopodobnie ktoś podłożył ogień. W pobliżu znajduje się również opuszczony ośrodek domków letniskowych, Emailester, jeśli zna ktoś dokładną lokalizację, niech wyśle mi ją na maila. Mój mail w opisie kanału. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że wam się spodoba.